Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Sagi, a to pierwszy odcinek dość krótkiej singleplayerowej serii Valheim. Zapraszam. Jak widzicie, znajdujemy się właśnie już w menu tej wspaniałej gry. Dlaczego mówię wspaniałej? Ponieważ to jest dopiero alfa, a content i wszystkie możliwości, jakie stwarza nam ta gra, jest po prostu na, na tym etapie już niesamowita. Ja troszeczkę już tą grę zagrałem e, i tak samo zagramy sobie na moim koncie, który już ogrywałem, e, ale na innej mapie, czyli na postaci, którą już wcześniej troszeczkę wyekspiłem, ale bardzo krótko, bo dosłownie ze trzy godzinki grałem mniej więcej, ale na całkowicie innej mapie, ale natomiast z moim ekwipunkiem, który już mam do tej pory. Dlatego, że system Valheim pozwala nam, tak jak dajmy na to w Terrarii, przekazywać nasze konto, nasze jakby materiały i rzeczy na inne, na inne świat. Więc takim oto sposobem możemy bardzo fajnie na przykład grać sobie ze znajomymi i równocześnie na przykład na single playerze samemu. Dlaczego ta seria będzie krótka, tak jak wspomniałem? Dlatego, że mam zamiar nagrać pełną serię ze swoimi znajomymi, natomiast single player będzie taką odskocznią na razie, ponieważ tam moi znajomi muszą się jeszcze ogarnąć, kupić tą grę i tak dalej i tak dalej. Natomiast na razie chcę ograć ją sam i sam się nauczyć, o co w ogóle w tej grze chodzi. Tak jak mówię, grałem tylko chwilę, więc do końca jeszcze wszystkiego nie ogarniam oczywiście, natomiast już jakieś podstawy znam i mam nadzieję, że e, coś wam przekażę o tej grze. Tak jak wcześniej też wspominałem, to jest dopiero alfa, więc update'y tutaj są też regularne i to, jaki boost dostała ta gra od razu na początku wydania, a naprawdę stała się cholernie popularna na razie i ma naprawdę gigantyczny odzew i świetne recenzje i opinie od innych graczy i też i od recenzentów gier, więc no gra ma ogromny potencjał, więc sobie w nią zagramy. Zacznijmy sobie, tak jak widzicie, moja postać to Will. Jak ktoś czytał kiedykolwiek sagę Zwiadowców, to może kojarzyć, dlaczego wybieram tą postać, bo to jest też jedna z moich ulubionych książek e, ogólnie. Więc tak, zacznijmy sobie, rozpocznijmy. Jak widzicie, mam tu jakiś podstawowy ekwipunek, nic nadzwyczajnego, natomiast stworzymy sobie nowy świat. Jak widzicie, już tam sobie trochę pograłem na jakichś dwóch osobnych. Natomiast sobie tutaj dogramy sobie single, single, dobra, niech będzie single i bierzemy zakończ, no i wchodzimy, rozpoczynamy. Świat generuje się całkowicie losowo, więc każdy seed, tak jak dajmy na to w Minecrafcie, jest zupełnie osobno. Więc tak tak naprawdę każdy świat może się różnić. Przede wszystkim biomami, a inaczej rozmieszczeniem biomów. Każdy świat jest ułożony inaczej, w każdym miejscu są inaczej rozmieszczone te biomy. Zazwyczaj akurat pierwszy biom startowy jest taki sam jak, w, jak praktycznie no, za każdym razem jest taki sam. Natomiast im dalej będziemy eksplorować, im dalej pójdziemy w las, tym inne biomy i ciekawsze rzeczy nas czekają. Więc dobra, wchodzimy do rozgrywki, więc zaraz się widzimy, jak się już wszystko wczyta. Jak widzicie, jesteśmy, właśnie się obudziliśmy. Czekajcie, tylko sobie coś puszczałem. Dobra, no jak widzicie, gra prezentuje się w ten sposób. E, grafika ogólnie jako tako w tej grze, no ogólnie moim zdaniem, jak na coś takiego i coś takiego, co tak mało waży, bo ta gra ma jeden giga praktycznie tylko zajmuje, to jest naprawdę spoko, naprawdę się mile w to gra. Przede wszystkim feeling gry jest naprawdę, naprawdę fajny. Strasznie mi się podoba.
Takie połączenie troszeczkę właśnie Terrarii, ale z takimi mechanikami troszeczkę też minecraftowymi w sumie, ale przede wszystkim mamy tu walki z bossami i tak dalej i tak dalej. Więc no ogólnie całość, całość, taka cała otoczka, jeszcze cała otoczka tych wikingów nordyckiej, e, można powiedzieć, mitologii, naprawdę robi tutaj robotę. Tak jak sobie wejdziemy w nasz ekwipunek, ja tu sobie przyniosłem kilka rzeczy, żeby nam było łatwiej zacząć. Jak widzicie, mam tutaj jakiś krzemień, który też jest bardzo potrzebny do wyrabiania materiału, do, do wyrabiania narzędzi i tak dalej i tak dalej. Mamy jakieś jedzonko, yy, mamy w ogóle jakiś hajs, nawet nie wiem skąd go w sumie wziąłem, jakieś takie duperele, które w sumie nie, nie wiem po co brałem. E, tak jak widzicie, mam już stworzony tutaj skórzany, skórzany ekwipunek, no i a reszta są takie bardziej podstawowe. Ale co, dobra, zacznijmy eksplorować, bo w tej grze to jest najważniejsze i to jest naprawdę niesamowite, ile tutaj rzeczy możemy fajnych znaleźć. Czekajcie, bo nasza pierwsza bitwa, walczymy teraz z dzikiem. No i tak jak widzicie, tak właśnie się zdobywa, dajmy na to skórę, czyli zabijając, dajmy na to sobie właśnie tutaj w tym momencie dzika, e, pozyskujemy skrawki skóry. Dobra, na spokojnie. No i sobie lecimy dalej. Tak jak mówię, ja chcę nagrać tą serię ze swoimi znajomymi, bo ta gra ma ogromny potencjał do kooperacji. Natomiast na singlu też się dobrze bardzo w niej bawię. Myślałem właśnie, że, yy, że od razu nagram serię ze znajomymi, natomiast yy, no wolę sobie nagrać singla, trochę się nauczyć, troszeczkę zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak się, by się to, jak się to nagrywa w ogóle i yy, czy będzie z tego fajny content, <laughs> można powiedzieć. No ale tak, jak widzicie, znaleźliśmy w ogóle sobie opuszczonym, opuszczoną jakąś strukturę, w których właśnie znajdują się skrzynie, w których możemy właśnie znaleźć strzały, których mi brakowało, bo ich nie wziąłem, krzemień, który się też przyda. Ja mam bursztyn, który nie wiem jeszcze do końca po co jest, tak szczerze. Wiem, że tu można znaleźć jakiegoś kupca czy coś takiego i wtedy można to chyba sprzedać. Tak jak widzicie, to jest taki pierwszy tutaj mroczniak, to jest pierwszy przeciwnik tak naprawdę, którego każdy z was napotka na swojej w swojej przygodzie. Z niego wypada nam, z tego co wiem, a nie mogę tego podnieść, nie, mogę, żywica. Żywica nam w sumie też nie wiem do końca do czego jest potrzebna, aha, właśnie do jakiegoś craftingu, do jakiejś takiej rzeczy. Ale tak jak na razie mówię, ja też się będę uczył tej gry razem z wami. Oj, czekajcie. Polujemy sobie jelenia na szybko. Albo nie na szybko, bo spudłowałem. Dobra. Jest po jelonku. Skóra z jelenia jest cholernie ważna, żeby ją właśnie zbierać, bo masę ekwipunku się z niej robi. I masę przedmiotów, które są bardzo potrzebne do późniejszego levelowania, można powiedzieć, można, można powiedzieć naszej osady. Takiego grodu, wiecie, wiking, wikingów, coś takiego. Ale czekajcie, bo ja nie mam miejsca, o cholera. Co by tu można wyrzucić? To mogę wyrzucić, nawet nie wiem po co mi to jest w zasadzie. I czyli tamtej skóry jelenia też nie wziąłem. Mm, a warto ją wziąć.
Szczególnie na początku. Tak jak widzicie, strzelanie z łuku też jest całkiem przyjemne. Eee, trzeba się go też nauczyć, bo też nie zawsze nam to wpada, bo to naprawdę czasem, czasem te strzały latają w bardzo, bardzo, bardzo dziwnych kierunkach. Eee, mięsa na razie nie potrzebujemy, bo mamy. Ale pierwsze, co musimy zrobić, to znaleźć jakieś fajne miejsce na naszą bazę. Nie wiem, czy taką na razie podstawową bazę, e, może tak naprawdę wypadową, bo może osiedlimy się na jakimś innym biomie, natomiast na razie no, zaczniemy, zaczynamy tutaj na początku, więc też tutaj chcę się gdzieś osiedlić. Mm, ważną też rzeczą są właśnie bossowie. Pierwszym bossem, jakiego, jakiego napotykamy, którego ja jeszcze nie napotkałem, jeszcze z nim nie walczyłem, chciałem to w sumie nagrać i od początku chciałem to nagrać, jest chyba taki jeleń, wielki jeleń i musimy znaleźć taki jakby ołtarz, który chyba, nie, nie, nie jest tutaj. Nie mamy go zaznaczonego na mapie. Jak na poprzedniej save grałem, grałem, to miałem to zaznaczone, już nie wiem czemu w zasadzie. Nie wiem, od czego to zależało. Ale tak miałem, miałem zaznaczony właśnie mm, ołtarz, na którym trzeba złożyć ofiarę i potrzebną ofiarę i później dzięki temu pojawiał się jakby ten boss i możemy go wtedy pokonać, więc to też na pewno zrobimy ogólnie w tej gierce. Tak jak widzicie, tak się też trzeba tutaj zbierać drewno, kamienie, materiały, surowce, żeby zbudować sobie jakiś dom i podstawowe rzeczy. Ja przede wszystkim chciałbym się osiedlić gdzieś przy jakiejś wodzie, bo to jest y, bardzo ważny element, tak mi się wydaje, w tej grze, do, przysz- do przyszłej eksploracji, można powiedzieć, terenu. Bo dużo rzeczy, du- dużo innych biomów znajduje się poza naszym na razie zasięgiem, a pływanie w tej grze jest o tyle interesujące, że pływając bardzo szybko tracimy staminę, czyli naszą wytrzymałość, a gdy tracimy wytrzymałość w wodzie, zaczynamy tonąć. Yy, więc no, tak naprawdę to nie jest, nie jest takie proste, więc po pierwsze musimy właśnie znaleźć miejsce, gdzie, gdzie będziemy właśnie przy wodzie, gdzie będziemy mogli stworzyć łódź, na początku taką tratwę, która pozwoli nam podróżować po innych zakamarkach tego pięknego, tak naprawdę serio, pięknego świata. Patrzcie w ogóle w górę. Jeżeli, na pewno są to osoby, będą osoby możliwe, które już Valheima grały i wiedzą, co to jest. Czy to jest to drzewo, czy to jest drzewo życia tam z mitologii właśnie nordyckiej, czy to jest co, bo nie wiem, co to jest, tak szczerze. Szczerze wam powiem, że nie wiem, nie wiem, co to jest i bardzo chciałbym się dowiedzieć. Moglibyście mi napisać w komentarzu na przykład. Jeżeli też na przykład chcielibyście zagrać sobie, nie wiem, czy ze mną, albo w ogóle z kimś tam, może nawet ze mną, jeżeli się uda czasowo zgrać, to zapraszam do mojego Discorda. Discord jest w opisie, tam ja jestem codziennie w zasadzie, jest tam zakładka pytania, na którym możecie sobie pisać i do mnie, jak będziecie coś mieli, albo po prostu tutaj w komentarzu na YouTubie, gdzie ja oczywiście na wszystko <laughs> odpisuję, I cholernie się cieszę za, za każdą aktywność właśnie na kanale, jak ktokolwiek właśnie komentuje, bo to jest naprawdę cholernie miłe, nie? Jak tak wiecie, że kogoś jednak, ktoś to jednak ogląda, nie? To jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Nie powiem, że nie. Czekajcie, bo nam tutaj... Dobra. Ogólnie tak, ten pierwszy odcinek nie będzie taki, znaczy będzie taki, wiecie, bardziej wprowadzający, mało interesujący. Aż tak. Bo będziemy <laughs> po prostu biegać na razie. Żadnej, żadnej walki z bossem, ani jakimś, ani jakiś exploring taki konkretny nie wchodzi tutaj raczej w grę. To dopiero później, na, na późniejszych etapach takie rzeczy się robi w tej grze, zapewne, bo aż tak daleko nie byłem, żadnego cave'a nie zwiedziłem, ani żadnego lochu dun, jakiegoś dungeona. A wiem, że są jakieś dungeony w tej grze i takie rzeczy, więc cholernie chcę się zagłębić w ten świat i chcę bardzo go um, zeksplorować do, na sto procent, nie? Chcę wiedzieć bardzo dużo o tej grze, bo cholernie mi się podoba. Dawno się tak nie jarałem naprawdę żadną grą. Eee, I tak ogólnie przypomina mi ona troszeczkę, ale tak w bardzo małym stopniu, Albiona, w którego też grałem i miałem w niego chyba tam z dwieście godzin prawie przegranych. Jak nie kojarzycie, Albion to jest taka gra M M O R P G, ale rzut jest izometryczny, czyli z, można powiedzieć z góry, nie? Widzicie? Ale gra mi jakoś, nie wiem, nie wiem czemu jakoś mi przypomina tego Valheima. Chyba graficznie trochę, może, może w ten sposób. I do tego to, że właśnie tak eksplorujemy ten teren, ja właśnie napotykamy na swojej drodze jakichś przeciwników, chociaż bardziej mi to przypomina Terrarię. Terrarię taka, to jest taka Terraria trzy D, nie? Coś w tym stylu. Ale dobra, krzemień. To jest cholernie ważny element. Czekajcie, możemy to sobie przegryźć, więc sobie to zrobimy. Wiecie co, szybki łyczek, dzisiaj czarna kola, bo aż mi zasło w gardło od tego gadania. Mamy dwanaście minut materiału, całkiem sporo. <laughs> Wasze zdrowie. O, czekajcie, kolejny jeleń, na spokojnie go sobie ustrzelimy. On jest jednogwiazdkowy, czyli z niego prawdopodobnie nam wypadnie potrzebne do tego pierwszego bossa, yy, jak to się nazywa, trofeum. No. O, od tego też nam wypadło. I H więcej mięsa, i H więcej, więcej skóry wypada z tych większych, z bardziej levelowych tych jeleni. Dobra, zapędziłem się trochę. O, czekajcie, bo tu jest jakiś fajny domek. To całkiem spory, ale przy nim się... Okej, przy nim się kręci trochę... Mm, trochę goblinów. Znaczy to są... Ja tak na nie mówię, nie? Bo wyglądają trochę jak gobliny. Ale spróbujemy w sumie. Chociaż to nie będzie takie proste, bo nie mam już strzału. O cholera, chyba się wkopałem. Dobra, jeden padł.
Dobra, teraz muszę się skupić, żeby to... Żeby to... Bo ogólnie życie w tej grze jest strasznie ważne. O właśnie, teraz straciłem. Ono się nie regeneruje tak łatwo. Tutaj jest całkiem skomplikowany system... System jakby pożywienia. Każde pożywienie jakby ma, jakby ma swoją wartość, która nam uzupełnia, uzupełnia życie. Możemy maksymalnie zjeść różne te trzy, tak z tego co mi się wydaje, trzy różne... O cholera, trzy różne y, typy jedzenia. Sorry, że tak troszeczkę się zamotałem, ale o kurde, ten, ten, ten jest... Ten kolega jest dość silny, z tego co widzimy. Dobra, zajebiście obroniłem to, kurde. Jak widzicie, walczę sobie ogólnie ym, toporem, ale chyba weźmiemy sobie pałkę, bo ta pałka ma, jest dużo, jest dużo szybsza, ale nie ma takiego mocnego damage'a, nie? Ty no, jak, po, jak uda się pokonać tego gościa, to jest taki... Yy, to nie jest boss, to jest taki mini boss, coś takiego, nie? Z którego właśnie wypada fajne, fajne rzeczy i przede wszystkim ym, powinno z niego wypaść jakieś trofeum czy coś takiego, ale chyba, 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 chyba nie, chyba nam nie wypadło. No, mamy te oczy, mm, jak to się nazywa dokładnie? Oko mrocznego karła. I to jest, yy, nie wiem, czy, nie wiem po co to jest w sumie. Jak wiecie, to możecie napisać, a, albo chociaż nie, bo boję się spoilerów trochę w tej grze. Chcę to też wszystko odkryć samemu. Trochę oglądałem materiałów na YouTubie, mm, takich y, instruktażowych, to duże słowo, bardziej takich ciekawostkowych, o czym w ogóle jest ta gra, zanim ją też kupiłem, bo nie chciałem też się, wiecie, wrąbać na minę trochę. Y, ale jak przeczytałem opinię o tej grze i zobaczyłem ją samemu, to się po prostu w niej zakochałem, no jest wspaniała. Ja uwielbiam R P G, a to jest taki R P G trochę w stylu, wiecie, no survival i troszeczkę R P G można powiedzieć, nie? Wiecie, chodzenia na, na, na jakieś dungeony i te sprawy, zajebista sprawa. Do tego jak sobie zobaczycie, tutaj jest, tak, jest taka zakładka jak umiejętności. Tutaj mamy jakby rozwój naszej postaci i jeżeli używamy danego przedmiotu, albo na przykład skradamy się, czy biegamy, czy skaczemy, ten, te poziomy nam się zwiększają. Tak jak widzicie, powinien niedługo wbić kolejny poziom maczugi, czy tam topory jakieś, nie wiem, jak widzicie, pływanie i tak dalej i tak dalej. Czyli im częściej robimy jakąś e, czynność, e, tym po prostu e, szybciej nam się będzie odblokowywać. Wiecie co? Kurde, jakie fajne rzeczy. Okej, są bursztyny, jest hajs, nie wiem po co ten hajs do końca jest. Szmaciana tunika, tego nie potrzebujemy. Więc to wyrzucimy, ale czy tutaj coś jest? Nie ma. To tyle, tak? To jest tyle. Tylko ta wieża. O, czekajcie, tu jest jakiś... Stra... A, patrzcie, odkryliśmy tego... Mm... Odkryliśmy tego bossa, który tam się będzie znajdywał.
Starzec, okej. I to jest chyba ten, ten jeleń, o którym mówiłem. Tak mi się wydaje, że ikonka jest taka sama. E, więc pójdziemy sobie w tamtą stronę. E, ale w tym momencie sobie zrobimy takiego... Mm, takie krótkie cięcie, coś ala, albo jakieś przyspieszenie tempo, bo ja tam sobie dobiegnę, chociaż spróbuję. Ale to nie, też nie będzie takie hop siup chyba. Bo e, chcę blisko, e, chcę osi- właśnie chciałem się osiąść blisko, blisko tego bossa, jakoś niedaleko, żebyśmy potem nie mieli jakoś, wiecie, kawał drogi strasznie do niego, więc pobiegniemy sobie w tamtą stronę i zaraz się widzimy. Dobra, właśnie napotkaliśmy przeciwnika. No, takiego mroczka to wiecie, mroczniaka czegoś tam to na szybkości, ale znaleźliśmy tutaj też um, kamień z runami, który nam czasem daje jakieś fajne podpowiedzi, więc możemy go sobie przeczytać. Złóż podziękowania Frey za deszcz i słońce, za pędy, które wyrastają z ziemi i owoce winorośli. Podziękuj Odynowi za mięso i kości. Dym z palącego się ogniska, ciepłe futro i siłę twojego ramienia. Okej, czyli tutaj mamy, komu możemy dziękować za daną rzecz, daną umiejętność, jaką władamy, można powiedzieć, jakiemu bóstwowi. Kolejny mroczniak. One są bardzo łatwiutkie na początku. I biegniemy dalej. Dobra, wiecie co, dobiegliśmy do jakiejś chatki. A do tego bossa jeszcze kawał drogi przed nami. Więc prawdopodobnie no w tym odcinku nie zbudujemy domku. <laughs> Chyba że tutaj byśmy się schowali na przykład na noc. Tutaj jest taki mały, fajny mały domek, w którym moglibyśmy sobie przy taką noc przeczekać. Albo się nawet przespać, bo prawdopodobnie może moglibyśmy zrobić już łóżko. Ale chyba, chyba nie. Chyba sobie to darujemy i po prostu pobiegniemy dalej. Ogólnie zapadła mi ciekawa rozkmina. Jak słyszeliście dźwięk zabijanego dzika, wiecie jak on brzmi? Jak ścierwojad z Gothica. Praktycznie to jest ten sam dźwięk. Tak, tu są, tutaj są dziki, więc teraz możecie się wsłuchać, jak to brzmi. Ale czy... Słyszeliście?
Dźwięk jak, jak z Gothica, kurczę. Tak naprawdę bardzo podobny. Może nie identyczny, ale bardzo podobny. I wiecie co? Właśnie natrafiliśmy na poważną przeszkodę. Na ogromnie poważną przeszkodę, którą... E, o kurczę. Którym jest to morze, czy to jezioro, nie wiem co to jest tak naprawdę, czy ta rzeka. O cholera, tego wam się powiem, się, tego, tego się nie spodziewałem, tak szczerze. E, myślałem, że... O kurde, nie mam staminy. Czekajcie. Szybko go zabijemy. Myślałem, że bardzo łatwo się tam dostaniemy i po prostu troszeczkę mi zaj- zejdzie czasu, żebym tam się dostał do tego bossa. Natomiast w tym momencie, no... Znajdujemy się na wyspie. Prawdopodobnie. I musimy dopłynąć aż tam taki kawał na nieznane wody. Więc to może być bardzo interesujące. Więc w sumie naprawdę to może być fajna, bardzo fajna przygoda. Więc w takim razie, takim miłym akcentem zakończymy sobie ten pierwszy odcinek Valheima na moim kanale. Mam nadzieję, że materiał się spodobał i będziecie ze mną dalej w tej wspaniałej, mam nadzieję, serii i w tej wspaniałej grze, która ma ogromny klimat i naprawdę ogromny potencjał, który bardzo fajnie można wykorzystać oczywiście. Więc mam nadzieję, że materiał się spodobał. Zostawicie subskrypcję na moim kanale i łapkę w górę, żeby widział, że tam seria się w ogóle komukolwiek podoba. Do tego możecie zostawić bardzo jakiś fajny, potrzebny komentarz, nie jakiś bezsensowny, bo to jest bez sensu kompletnie. <laughs> Masło maślane. Ale komentarze są super, ponieważ je zawsze oczywiście czytam, bo jest ich mało, więc możecie pozostawiać i oczywiście chętnie się dowiem czegokolwiek o tej grze, więc jeżeli macie jakieś rady, możecie im pisać. Bardzo wam dziękuję za uwagę i elo!